Witajcie moi drodzy. Dzisiaj chciałbym Wam przedstawić dalszy etap prac budowlanych na domkach w Zielistkach G N T, który polega na izolacji tarasów w systemie dachu płaskiego. Ma to na celu zabezpieczenie tarasu przed opadami, zarówno deszczu, jak i, jak i śniegu, i zbudowanie takiej oto wanny. To jest taki system wanny, który się składa z dwóch warstw izolacyjnych i ociepleniową płytą P I R, która dociepla cały taras od góry. No i tutaj zabezpiecza, zabezpiecza ten, ten taras, więc to, to jest już część wykonana. Tutaj jak widać mamy spadk, spadki i w narożnikach znajdują się, e, rynny spustowe. Także po wykonaniu, po wykonaniu tego zostaje jeszcze tylko wykończenie tarasu, czyli montaż barierek i montaż podłogi. Tutaj mo-, możemy wybrać albo podłogę kompozytową, jakaś taka deska kompozytowa, albo, e, kamien-, e, kamienna, układana na takich wspornikach, e, opiera, opierana na wspornikach, także i bez żadnej spoiny. Także jakakolwiek podłoga tu, tu by, tu by nie była, to, e, to woda spływa pomiędzy, pomiędzy szczeliny, pomiędzy płytkami na spód do tej, do tej wanny i odprowadza najazd do, e, <coughs> rynny spustowej. Takie rozwiązanie na dzisiejsze czasy, żeby, żeby był komfort, żeby nie trzeba było się martwić, że coś z tymi tarasami się by miało dziać, e, nieprzyjemnego po, jak, po jakichś czasach, więc, e, więc taki system tutaj został zaproponowany. Dziękuję Wam bardzo i pozdrawiam serdecznie.